Cześć, jestem Wiktoria Gabor, Viki Gabor. E, Jestem z Krakowa, a dokładnie to z Nowej Huty.
Wiecie, że miałam mieć na imię Gabrysia? Serio, wyobrażacie to sobie? Gabi Gabor. Ale rodzice rozmyślili się w ostatniej chwili i dali mi na imię Wiktoria. Że niby wiecie, zwycięstwo. Choć w domu i tak mówią do mnie inaczej. Moi bliscy, Romowie, mówią do mnie Tita. Jak to jest w wieku piętnastu lat słyszeć siebie w radio? Czy zobaczyć siebie na Times Square? I don't know. Czy czasem mam ochotę zniknąć? Mm, zaszyć się gdzieś? No jasne, że tak. U mojej babci na przykład. Serio. Tylko że ja nie umiem już inaczej żyć. Bez nich. To dla nich to robię. I przy nich nigdy nie jestem zmęczona. Przy moich fanach zapominam o Wiki, masz chłopaka. Wiki powiększyła sobie usta. O, Viki Gabor, ta szwabska cyganka. Sama sobie to wybrałam i idę w to. Czy kiedyś stąd wyfrunę? Może, nie wiem. Ale póki co mam tu jeszcze trochę do zrobienia. Jestem Viki Gabor, mam piętnaście lat, a świat widzę tak.